Siemanko, z tej strony Czoklet, no i słuchajcie, jestem dzisiaj sam, nie macie ze mną gaenali, gaenali siedzi i się uczy i się czuje naprawdę, naprawdę niesamowicie samotny. Ja muszę coś z tym zrobić, słuchajcie, ja tak nie pozwolę, żeby mi tutaj jakaś samotność i smutek ogarniała. Zrobię sobie przyjaciela, a Kostka. Kostek, czy zastąpisz mi... Nie zastąpi mi gaenali, słuchajcie, nie, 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 tak się nie bawimy. Żaden mob nie może być moim najlepszym przyjacielem, bo one chcą tylko mnie atakować. Wiecie co? Wsiądźmy do auta, ja mam pomysł. Mam doskonały pomysł, gdzie możemy pojechać, bo tutaj w mieście jest coś takiego jak fabryka przyjaciół. Więc chwila, jeśli nie ma gaenali, to ja sobie zrobię własną gaenali, prawda? Proszę bardzo, jedziemy. Jedziemy, jedziemy i to gdzieś tutaj powinno być. Halo, czy to tutaj? Okej, tutaj. Dobra, proszę bardzo, na parking. No dobra, tylko muszę ogarnąć, jak to działa. Tutaj prawdopodobnie robi się własną postać. Tutaj jest... Aha, chyba z tych armor standów się robi. Tutaj są przykłady osób. Myślę, że dałoby się jakąś drugą gaenali z tego zrobić, więc uwaga, uwaga. Tylko co tu się robi? Chwila. Tu się klika na... Aha, jest tak. Jest dziwne ubranie, jest punkowe, sportowe, cool, cute. O, cute. A tu się wybiera kolor, tak? Okej. W jaki sposób to jest cute? Że wygląda jak robotnik. Halo, czy są jakieś naprawdę takie ładne? O, to wygląda całkiem ładnie. Żółty, zielony. O, to jest prawdopodobnie coś, co by gaenali chciała. O, można mieć ananasa, można mieć kaczkę. Co to jest? A, to jest jednorożec. Dobra, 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 dobra. Takie coś. Takie coś. O, to wygląda całkiem fajnie. Albo takie coś. Czekajcie, mamy tutaj jeszcze formalne, mamy... Aha, mamy po prostu... Cool, może cool będzie jakieś fajne. Tak przeklikajmy na szybko, zobaczmy, czy będzie coś ciekawego. Z takich cool ubrań... O! To jest całkiem spoko, powiem wam, jeśli chodzi o cool ubrania. Jeśli chodzi o włosy, no to przede wszystkim musi być zielony kolor. Jakie są? Jest ciemnozielony. A dobra, musimy ten jasnozielony chyba. Ten jasnozielony jest chyba najbardziej, gdybym tylko nie przeklikał. Ten jasnozielony jest chyba najbardziej taki pasujący. Uwaga, uwaga, lime. O. Wydaje mi się, że ten jest najfajniejszy. I teraz tak, długie. Długie tylko w części, krótkie. Długie takie, długie takie, ale ich to jest. Musi być odpowiednia grzywka, słuchajcie. Musi być... Przecież w sumie, tak? Tak? Nie, tamte pierwsze były lepsze. Uwaga. Teraz dalej. Oczy. Wybieramy sobie oczy. O, te są ładne.
A może jakiś kolor by się przydał? Czarne? Bardziej brązowe. O, takie? Okej. To jest, aha, to jest kolor skóry. No to kolor skóry musi być jak najbledszy, jak tylko może być. I co? I klikam tu i mi się zrobi moja własna postać? Klik. Okej. What? Patrzcie na to! Co? <laughs> Ale super! Dobra, dobra, robimy włosy. Te włosy już mi się troszeczkę nie podobają. Mam nadzieję, że będzie tutaj jakiś fryzjer, bo te włosy nie wyszły tak, jakbym chciał. Mamy chip, mamy nawet dwa chipy. Uwaga, uwaga, klik. Okej. Okej. Hej, hej, gaenali, hej. Nie, nie siadaj, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Ja cię muszę chyba nazwać, co? Pyk i nazwijmy ją gaenali 2.0. Proszę bardzo, doskonale. Czy ja mam teraz na nią kliknąć? Halo? Pyk. Gaenali 2.0. Doskonale. Chodź ze mną, gaenali 2.0. Mogę ci dać... O, mogę ci dać wielkie serce? O, zobaczcie, tuli mnie i mówi, że jestem świetny. O, doskonale, dokładnie działa tak, jak powinna działać gaenali. Okej, gaenali, chodź za mną, idziemy na przygodę, chociaż może najpierw się prześpijmy, bo jest tutaj dosyć sporo potworów. Przeczekajmy w środku. I przy okazji ja bym coś zjadł chyba, więc może 5 chlebków. Okej, 10 chlebków nam się przyda. Co my w ogóle możemy za to jeszcze brać? Tu są jakieś questy. Czy mogę cię jakoś stuningować? Czy mogę cię zabrać do fryzjera na przykład? Halo? Armor Trader, może można dać jej jakieś zbrojki, proszę bardzo. Zobaczmy, jak to działa. Pyk. No i kupmy jeszcze jeden, żeby on się zlevel upował. O! No w sumie teraz możemy sobie kupić tą lepszą. Dobra, kupmy tą lepszą. Ciach. Jeśli mi starczy w ogóle tych biletów. O! I teraz... Hej, gaenali! Ty mi tam nie podrywaj tego villagera, co? Chodź, mam dla ciebie prezent. Chodź, mam dla ciebie prezent. Prawdziwa gaenali już by leciała. O! Let's go to school? Ale w jakiej szkole? Czemu ty jej musisz przypominać o szkole nawet teraz, co? Chodź. Hej, gaenali, chodź. Chodź za mną. Chodź. Tutaj. Idziesz? Doskonale. Patrz, to dla ciebie. Ciach. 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 Tada! Trochę dziwnie wyglądasz, ale chodź. Idziemy na przygodę. Czas. Czas nas goni. Chodź. Wsiądźmy do auta. Mam nadzieję, że ona też z nami do auta wsiądzie. Wsiądzie? I hope you're driving. Oczywiście. O, siadła z nami. Dobra. W takim razie Jesteśmy na miejscu, wysiadamy, chodź, zapraszam serdecznie, o tutaj, idziemy na randkę, wiesz, idziemy na randkę, jako że jesteś moją gaenali 2.0, musimy się... Hej, tu za mną, chodź, idziemy, o, perfekcyjne miejsce, czy możemy się tutaj gdzieś rozstawić? O, jest na nas stolik, czeka, proszę bardzo serdecznie, ciach. Hej, nie tutaj. O, perfekcyjnie, o to chodziło. Witam na randce. Proszę bardzo, twój ulubiony specjał, czyli żelki. Ach, ta lampa. Żelki, proszę, dla ciebie. Żelek, możesz go sobie wziąć. A nie chcesz? No chodź, ale my tu randkę mamy. No dobra, to ja zjem za ciebie, okej? Zjem za ciebie żelka. Możemy tutaj sobie spokojnie, proszę bardzo, croissant. Croissant, o, croissant dla ciebie, kawusia dla mnie, ja ją sobie tam potem z parapetu wezmę, spokojnie, spokojnie, może fryteczki, o, żeby było, wiesz, tak romantycznie, romantyczne frytki, takie z miłością. Tak szczerze, dość mało wygadana jesteś, naprawdę. Wydawało mi się, że can you take me somewhere fun? W jakieś fajne miejsce, ale dopiero co ci brałem. Hej, nie doceniasz mojej randki zupełnie, ale możesz mnie przytulić, proszę bardzo. O, mogę jeszcze raz? O, okej. W takim razie mogę cię teraz zabrać w jakieś fajne miejsce, tylko fajne dla ciebie, czy fajne dla mnie? Co powiesz na romantyczne wejście na szczyt latarni morskiej? Czy to jest zabawa? Będziesz się cieszyła? Chodź, idziemy na... O! O, kolejne bilety. Dobra, możemy coś sobie za to kupić, ale... Gaenali? Gaenali, uważaj! O nie! O nie! O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie! Chwila, Gaenali! Czekaj, pomogę ci, pomogę ci, pomogę ci. O, hej, trzymaj. To jest dla ciebie. Jeśli jakiekolwiek moby się zbliżą, okej. Doskonale, ale musisz się pilnować. Ja mam swój własny miecz. Ja też dla bezpieczeństwa może sobie tutaj założę co nieco. Następnym razem użyj tego miecza. Chodź, idziemy. Gaenali, zobacz tylko, czy tu nie jest przepięknie. Kusnij dwa razy, jak uważasz, że jest przepięknie. O, też uważasz, że jest przepięknie. Zobacz, mamy piękny widok na fabrykę przyjaciół. Możemy sobie kolejnych znajomych zrobić. Możemy sobie na przykład walczyć z mobami. Możemy sobie pójść do wulkanu. Możemy sobie pójść na hot doga. Jest tyle rzeczy, które możemy robić.
Gaenali? Czy ty chcesz ode mnie uciec? Czy tobie się nie podoba moja piękna randka, moje piękne tutaj organizowanie ci atrakcji? Czy masz coś przeciwko? Serio? Jeśli jest coś nie tak, to powiedz, ja mogę ci zrobić czokleta 2.0 i wtedy będziesz sobie mogła z nim sobie chodzić, ha? Co, taki problem jest? Taki problem? Ha? Chodź, przytul. Przynajmniej mnie przytul. O. Przytulasz drzwi, tak? Tak? Wolisz drzwi ode mnie? Nie, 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 nie. Ja się tak nie bawię. W takiej sytuacji proszę mnie zostawić w spokoju. Ja sobie zjem tylko tą przepyszną czekoladę i zjem sobie coś jeszcze, bo jestem trochę głodny. O, proszę bardzo. Ciach. Idę. Idę i mam pomysł. Wiesz co? Jesteś dużo bardziej niewdzięczna niż oryginalna gaenali. W takim razie zorganizuję ci zastępstwo. Tylko teraz tak. Żeby pasowało czerwony, czerwony, coś, co by przypominało przynajmniej odrobinkę mnie, to może bardziej magenta? Okej, czerwony, włosy muszą być krótkie i brązowe. O nie, przeklikałem. Oczy, na pewno nie takie duże, muszą być mniejsze, czyli chyba takie. Kolor troszeczkę ciemniejszy, proszę bardzo. Robię ci czokleta 2.0. Proszę bardzo, oto i czoklet 2.0. Jeszcze nie widać, że jest czokletem 2.0, bo musimy mu dać nazwę. O tutaj, pyk. I uwaga, czoklet 2.0. Tada! Czoklet 2.0, proszę bardzo, mieczyk dla ciebie, mogę ci tutaj dać zbrojkę. O, perfekcyjnie. Mamy gaenali 2.0 i czoklet 2.0. To teraz pokażę wam,
Co to jest prawdziwa przygoda.
Proszę bardzo, mamy środek nocy. Zobaczymy, jak sobie poradzicie tutaj z odpychaniem mobów, ha? Ha? O, a radzą sobie bardzo dobrze. Doskonale sobie. Widać dobra nazwa spara, co? Ha? Słuchajcie, oni naprawdę są dla mnie za dobrzy. Radzą sobie z potworami, zabijają potwory, przytulają, nie odzywają się za bardzo, ale ja nadal tęsknię za tą prawdziwą gaenali, wiecie? Ja chyba nie chcę jej w żaden sposób tutaj zastępować. Ha.
Wiecie co? To ja mam pomysł. Hej, hej, gaenali 2.0, czoklet 2.0, chodźcie, wracamy do fabryki, mam pomysł. Uwaga, uwaga, proszę sobie siąść, czoklet, zapraszam również, troszkę bliżej do mnie, no chodź, o, perfekcyjnie. Uwaga, uwaga, na mocy danej mi dzięki temu przepięknemu cappuccino ogłaszam was robo mężem i robo żoną. W nagrodę na podróż poślubną otrzymujecie po bochenku chleba, w taki, wiecie, polski sposób i macie miecz, musicie się nim podzielić. <laughs> Czyli czoklet dostał miecz, proszę bardzo. W takim razie możecie się nawzajem przytulić. Aha, a nie chcecie się przytulać, kiedy siedzicie. Proszę bardzo, proszę wstać. I teraz grupowy uścisk. O, czy to działa w ogóle? Halo. O, bliżej. O, tak jest lepiej. O, <laughs> a teraz ty, czoklet. <laughs> W takim razie, moi drodzy, niestety nie mogę sobie poradzić z gaenali 2.0. Wolę tą prawdziwą gaenali. Tak samo dlatego gaenali 2.0 ma czokolada 2.0. Oni są razem szczęśliwi, będą mnie teraz bronić przed jakimiś różnymi mobami. A to by było tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, oczywiście strzelcie łapkę w górę. No i widzimy się w kolejnym. Pa, pa!